MGN najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, ma być na bieżąco, ze mną Daro Lew, witam cię.
Siema byku, siema wszystkich.
Słuchaj, ty wiesz, jaka przed tobą duża szansa jest jutro?
Ła!
Na pokonanie takiego gościa?
No wiem, ale co, a czym on się różni od innych?
No, nie dość, że pokazuje się w swoich walkach bardzo dobrze, to jeszcze ma, no, mega duży fanbase.
No to na pewno, ale czy się pokazuje bardzo dobrze? Okej, no na tle tych zawodników, którzy byli wcześniej, może się pokazał dobrze, ale czy się pokaże na tle tutaj ze mną, to zobaczymy. No nie wydaje mi się.
Mhm. Ty potem...
Widziałem jego strach w oczach, jest kurwa obsrany, jest obsrany jak chuj.
Właśnie, tak wydaje się, widziałeś? Ty no, słuchaj, mi się wydaje, z całym szacunkiem do ciebie oczywiście, ale mi się wydaje, że jakby on z tobą przegrał, no to myślę, że ego by mu spadło o bardzo dużo poziomów w dół.
<laughs> Poważnie. Tak jak Disowi. Tak jak Disowi. Przynajmniej będzie walka Dis versus XAYOO, nie?
Dwóch przegranych z Darkiem, nie?
<laughs> Dokładnie, no do tego dążę, żeby jakoś, wiesz, trochę mi przykro, kurwa, że wiesz, że tak się to stało, że Dis po prostu, no, nie, no teraz mi przykro, dlatego chciałbym, żeby do tej walki doszło, wiesz, o co chodzi.
Weź wygraj. A czemu ci przykro? Miałeś no, przegrać z nim, no.
To jak przegra ze mną, to na pewno ich jeszcze tam spichną jakoś, nie? Wiesz, o co chodzi.
To wyobraź sobie, stoisz z XAYOO, pokonałeś go i mówisz: Dis, pokonałem ciebie, pokonałem jego, teraz wasza kolej.
Dokładnie, no słuchajcie, jutro idę, robię robotę i kurwa tu nie ma przebacz i jestem bardzo dobrej myśli, jedynie zagrożenie z jego strony to to, że troszkę ma lepsze te warunki ode mnie, wiadomo, bo jest wyższy, cięższy, no ale ja sparowałem z cięższymi i powiem, że no jutro zobaczycie, jutro zobaczycie.
Ale naładowany strasznie, co?
Bah! Będzie już jest ukąszony, już jest tak, już jest drowsy, a no wiadomo, 24 godziny trwa ta trucizna w ciele, ale jutro mu skrócę męki i go dobiję.
Prosiłeś go dzisiaj? Duży chłop się teraz zrobił ten Widziałeś kiedyś jego zdjęcia, jak kiedyś wyglądał?
Ale nie robi to w ogóle na mnie wrażenia.
Nie, chodzi mi o to, że widziałeś, jak kiedyś wyglądał.
Tak, szczuplutki taki był, szczuplutki. Ja go widziałem przy walce jak na Friday Arena, to widziałem to taki szczuplutki, bo jak walczył z Rafoniksem chyba.
A teraz?
To był taki jeszcze szczuplutki, ale teraz to ci powiem, no jest kawał chłopa, ale w klatce decyduje coś innego, nie wygląd, nie? Wiadomo.
Powiem ci jedno.
Szybkość, energia.
Duża szafa głośno upada.
No <laughs> dokładnie, dokładnie. I tak chcę zrobić właśnie. Chcę zaskoczyć jutro. Wydaje mi się, że nie ma we mnie w ogóle strachu żadnego. Tak jak mówię, idę, robię swoją robotę i pamiętajcie, wykupujcie pay-per-view z mojego reflinka, a będzie masakra, zobaczycie.
Ale ty uważasz, że XAYOO jest tak dobry, pokazuje jego rekord, czy jednak no nie mierzył się jednak z takim dobrym rywalem?
Nie, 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 jeszcze z takim rywalem się nie mierzył, także będzie miał duże problemy. Wydaje mi się, że na pewno mam lepsze skille od niego.
Ja ci powiem,
Tylko że problem jest w tym, że ja po prostu nie jestem zawodnikiem K1, nie? Ja jestem zawodnikiem MMA.
MMA.
I tu może być, zobaczymy, jak to jego K1 się przełoży właśnie na walkę ze mną. Wydaje mi się, że będzie miał duże, duże problemy. Jestem od niego, wydaje mi się, na pewno szybszy, skoro on ma większą wagę, więc mam pierdolnięcie w łapie, także jak pierdolnę, no to zobaczymy, czy będzie chciał dalej walczyć, nie?
No pokazałeś ostatnio. Ale ja zawsze miałem tak, że widziałem ciebie, no wiesz, różnie bywało, ostatnio wygrałeś, ale wcześniej było różnie, sam wiesz, ale zawsze jak cię widziałem na media treningu, no to zawsze ten media trening u ciebie wygląda najlepiej z wszystkich. W sensie widać u ciebie taki luz strach.
Bo u mnie jest ten problem, że po prostu wiadomo jutro, wiadomo, ta psychika jest bardzo ważna, tak? Jeżeli te całe otoczenie nie zabije mnie, że tak powiem, nie wykończy, no to jestem w stanie zrobić tam, pokazać swoje skille, tak? A jeżeli te kurde, jak tak powiem, to cała publika mnie znowu jakoś tam podłamie, czy znowu będzie kiepsko z moją psychiką, no to nie będę w stanie pokazać tego w klatce, aczkolwiek nie czuję teraz żadnej presji, powiem, że czuję tak samo się czuję jak z Disem i jeżeli jutro będzie taka chłodna, opanowana głowa, to nie ma szans, żadnych szans. Także możecie na mnie spokojnie stawiać, aczkolwiek, tak jak mówię, nie lekceważę go, no bo chłop jednak 4 ma te zwycięstwa, tak? Nie lekceważę go, chcę wygrać i to jest najważniejsze.
Ostatnie pytanie. Czy po tej ostatniej twojej wygranej z Disem zmieniło się jakoś twoje nastawienie też podczas przygotowań do walki? Inaczej wyglądały te przygotowania niż wcześniejsze? Miałeś inną głowę, na przykład podczas sparingów?
Nie, kompletnie nie. Po prostu treningi K1 się różnią od treningów MMA. Wiadomo, że już nie trzeba tam robić tych parterowych rzeczy i tak dalej, a to jest oczywiście trudniejsze. Szkoda, że XAYOO nie chciał się ze mną bić w MMA, bo prawdopodobnie z Disem chciał się bić w MMA. Nie wiem, czemu jest ode mnie cięższy, to spokojnie mógł spróbować. No,
Mówię, że mu się nie chciało trenować MMA, nie podoba mu się.
ale on trenował wcześniej.
Trenował, ale mu się nie podoba. Powiedział.
No.
Nie lubi trenować. No to jak ktoś nie lubi, no to go zmuszać.
To trzeba mu najebać normalnie w K1, nie?
No to w jego płaszczyźnie.
Proste. To dokładnie. No słuchajcie, MMA się też składa z K1, z Muay Thai i z tych innych dyscyplin stójkowych, także nie ma problemu. Idziemy, robimy robotę i pamiętajcie, z mojego reflinka wykupujcie, a zobaczycie fajną, ciekawą walkę. Naprawdę chcę iść zrobić niespodziankę.
Dzięki bardzo, Daro.
Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich serdecznie.